Czy władza i pożądanie to są dobre tematy o poranku? Przekonajmy się. Witam bardzo serdecznie widzów Wstajemy i dziś zapraszam do opery. A towarzystwo mamy bardzo wytrawne. Czeka na nas Juliusz Cezar. Juliusz Cezar Händla e, miał swoją premierę trzysta lat temu w Londynie, a libretto przenosi nas przecież jeszcze wcześniej, w czasy przed Chrystusem. Dziś słynny tytuł oglądamy w warszawskiej Operze Kameralnej w reżyserii i inscenizacji Włodzimierza Nurkowskiego. Przebywający w Egipcie Juliusz Cezar jest uwodzony przez Kleopatrę. Piękna kobieta chce zasiąść na tronie zamiast swojego brata Ptolemeusza. Cezara w alkowie Kleopatry atakują zdrajcy. Kochanka jest przekonana, że władca nie żyje. Na naszych oczach podstępna piękność przechodzi wielką przemianę. Na szczęście jeszcze nie wszystko stracone. Niech nie zmyli nas tytuł tej sztuki. Postacią, która przykuwa tutaj największą uwagę, jest oczywiście Kleopatra, uznana za najciekawszą i najbardziej intrygującą postać kobiecą w historii całej opery. Kleopatra planuje przejąć władzę nad światem i szykuje uwodzicielski spektakl dla Juliusza Cezara. A jaki spektakl przyszykowała dla nas warszawska Opera Kameralna? Dzisiejsza opera coraz rzadziej schlebia gustom publiczności, która lubi tradycyjne realizacje. Ta była bardzo nowatorska. Mieliśmy tutaj cekiny, podarte rajstopy, czarne szminki, kominiarki, były tancerki w bikini, byli również tancerze w slipkach, w złotych slipkach, ale w tym przypadku ta wyrazista forma wizualna służyła dramaturgii. Znakomita była gra aktorstwa, świetne wykonawstwo muzyczne, co bardzo cenimy w Republice. Oddano tutaj szacunek twórcy muzyki. Charakter dzieła został zachowany mimo oczywistych skrótów i co bardzo ważne, arie również były zaprezentowane w pełnym wymiarze. W naszej ocenie cały spektakl na pięć gwiazdek dostał cztery.